No serwus, witam was w kolejnym odcinku Mój Pokój Gracza 2022. Right now. You know. Co się zmieniło? Dalej syf. Wszystko jest tutaj, ale tu jest ładnie. Tutaj nic się nie zmieniło. Jest głośnik dalej, który pokazywałem, jak naprawić. Tutaj się pojawiły Hot Wheelsy. Nice. Mapa GTA. Gitarka. Playstacja i zapachowa choinka miodowa. Tak pół ładnego. Jest. Dalej samoloty. Doszły czołgi. I doszło sporo Hot Wheels. Hot Wheels to jest trochę syf. Tu dalej są prospekty. Są ćwiczenia. Jest lorneta. Walkman jest, także na czasie. PSP, jakbym chciał sobie pograć. Nowe gierki tego typu. Jest jeszcze plakat. Zenolop. Mapa świata. Oczywiście fotel typu gamingowego. Po roku używania rozjebany. Tutaj nie. Rozpierdolony. Tutaj też takie o. I co jakiś czas się opuszcza sam z siebie. A ja nie ważę dużo. Także no smutne to jest. Łóżko jest. Orzeszki co były. Chyba przez 3 miesiące siedziały, ale cały czas są dobre. A kotek cały czas w tym samym miejscu.